Piątek, godzina osiemnasta. Zwykle o tej porze spotykamy się w Węgorzewie na ulicy Zamkowej dwadzieścia cztery. Zapraszam gorąco osoby, które chciałyby dołączyć do nas w piątkowe popołudnia. A dzisiaj chcę podzielić się krótko, bardzo krótko, ale myślę, że bardzo użytecznym słowem, które dotyczy wszystkich i jest potrzebne dla każdego. Biblia mówi o tym, że <clears throat> Bóg nie dał nam ducha bojaźni, <clears throat> przepraszam, ale dał nam ducha e, trzeźwego myślenia, ducha opanowania. Dał nam możliwość kontrolowania samych siebie. E, Za sprawą Ducha Świętego możemy stać się ludźmi, którzy są opanowani. Co jest przeciwieństwem bycia opanowanym? <clears throat> No właśnie. No, tu niektórzy się zgłaszają, ale to, <clears throat> to może się zmienić, ale bycie człowiekiem opanowanym jest czymś, czego Bóg od nas oczekuje i do czego stwarza nam możliwości. Bóg pragnie naszej wewnętrznej stabilizacji. Kiedy rozmawiam z wierzącymi ludźmi w różnych częściach świata, to odkrywam, że większość wierzących ludzi ma taki problem, nie żeby mi był całkowicie obcy, ale odkrywam, że większość ludzi żyje też z takim poczuciem, nawet niektórzy mają wytworzoną pewną teologię na ten temat, uważając, że to jest norma i wszyscy tak mieć powinni. Że przechodzą z dolin na wzgórza, ze wzgórz w doliny i przez cały czas jest falowanie. Więc dla mnie to jest coś, co świadczy o rozchwianiu. Jeśli po każdym, nazwijmy to, sukcesie, po każdym powodzeniu, po każdym zwycięstwie oczekujesz, że teraz musisz odbębnić swój czas w klęsce, no to to jest mało stabilny sposób życia, mało stabilny sposób myślenia. Biblia mówi o tym, że jesteśmy przeznaczeni do tego, by iść z chwały w chwałę, z mocy w moc, z wiary w wiarę. Biblia mówi o tym, że mamy wydać owoc, a później mamy wydać e, obfity owoc, a później mamy wydać jeszcze więcej owocu. Ciekawe. Bóg, patrząc na nasze życie, zakłada, że w naszym życiu będzie następował wzrost. Ja jestem często taki bardzo, że tak powiem, zażenowany tym, kiedy ludzie z lubością opowiadają sobie historię z początków swego nawrócenia, jak gdyby mając takie założenie, że Bóg to tak na początku to wszystkich błogosławi i wszyscy mają taką łatwość w przeżywaniu <clears throat> Bożej bliskości, Bożego działania, Bożej miłości, a później normą jest już to, że masz tylko takie wspomnienia z czasów początku. Nie, to nie jest normą.
Prawdą jest to, że my jako wierzący ludzie powinniśmy cieszyć się z tego, że często Bóg daje nam swego rodzaju fory na początku, ale później powinniśmy podjąć odpowiedzialność. I wiecie, brzmiałoby to bardzo żałośnie, gdyby Izraelici, którzy byli na pustyni i codziennie jedli z rana mannę, która spadała im z nieba, e, <clears throat> przeżarło się im to przez czterdzieści lat i nie byli jakoś zachwyceni. Podejrzewam, że byli wdzięczni z powodu dostępu do pożywienia, które zawsze było obecne i o które nie musieli się starać. Ale podejrzewam, że kiedy weszli do ziemi obiecanej, kiedy mogli najeść się zażynanych przez siebie owieczek, kiedy mogli najeść się granatów, chodzi mi o owoce, nie mylić z bardziej bliskimi nam skojarzeniami, kiedy mogli skorzystać ze wszystkich płodów ziemi i mogli korzystać z mleka, miodu, wszystkiego tego, co tam było w tej ziemi obiecanej, to podejrzewam, że ci ludzie nie mieli takiego myślenia, a kiedyś to mieliśmy mannę. Kto by mógł mieć takie myślenie? Ktoś, kto by był bardzo leniwy i ktoś, kto nie skorzystałby ze wszystkich możliwości, jakie dawała mu ziemia obiecana. Jeśli ktoś wszedł do ziemi obiecanej i nie podjął się pracy, nie podjął się działania, no to mógł wtedy tęsknie myśleć o tym wszystkim, co bez wysiłku do niego przychodziło. Ale my jesteśmy powołani do, do tego, aby żyć w rzeczywistości wzrostu. Nie jesteśmy powołani do, do tego, żeby um, ciągle wspominać ten okres, w którym Bóg dał nam jakieś fory, okres, w którym Bóg dał nam mannę na pustyni, ale jesteśmy powołani do tego, żeby być kreatywni, żeby być mądrzy w swoim działaniu, żeby być osobami, które starają się o wzrost i dokonują osobistych wysiłków zmierzających do tego. W Biblii jest napisane: pobłogosławię owoc pracy rąk Twoich. Więc jeśli nic nie robisz, to co Bóg może pobłogosławić? I z naszym rozwojem duchowym jest bardzo podobnie. Bóg chętnie błogosławi ludzi, którzy robią coś, aby się do Niego zbliżyć. Bóg chętnie odpowiada na nasze wysiłki w momencie, kiedy staramy się rozwijać, kiedy się modlimy, kiedy czytamy Pismo, kiedy staramy się stykać z dobrym nauczaniem, kiedy robimy sobie osobiste studia biblijne, kiedy zajmujemy się poszukiwaniem Boga, Bóg wychodzi nam naprzeciw, aby dać nam się znaleźć.
Kiedy jesteśmy leniwi, to Bóg nie ma na co odpowiedzieć, nie ma czego pobłogosławić. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, co Biblia mówi o Duchu Świętym. Jezus mówi, że pośle wam innego pocieszyciela, paraklet, parakletos. Jest to słowo, które ma pewne ukryte znaczenie. My tłumaczymy to jako pocieszyciel, pomocnik na wiele różnych sposobów, ale tak słyszałem, nie znam języka greckiego, więc nie będę tutaj dzielił się tym jako własnym no, analizą, ale tak słyszałem, że te słowo wskazuje na ten rodzaj pomocy, jak gdyby osoba, o której mowa, wykonywała drugą część tego, co ty robisz. Czyli jeśli chwytasz drabinę i chcesz ją przenieść z jednej strony, to pomocnik chwyta ją z drugiej strony i obojgu wam jest łatwiej. Więc Duch Święty nie działa bez nas. On działa z nami. I bardzo często, szczególnie wtedy, gdy ludzie są pogrążeni w rozpaczy, bardzo często taki człowiek wycofuje się i narasta w nim pretensja do Boga. No to zrób coś, to się rusz, to zrób cokolwiek, jeśli jesteś. Podczas gdy prawda jest taka, że najszybciej doczekamy się Bożego działania w działaniu. Czy to, co mówię, brzmi znajomo? Więc e, powinniśmy strzec się takich e, miejsc, e, które wyłączają nas z e, aktywności, które, w których po prostu zaczynamy przyjmować taką bierną postawę. Bo e, wielu e, uzdrowionych w Nowym Testamencie to byli ludzie, którzy musieli najpierw przyjść do Jezusa, zbliżyć się do Niego. Uzdrowienie istniało. Boska moc i boska wola dla ich uzdrowienia istniały, ale nie mogliby się z tym zetknąć, gdyby nie przyszli do Jezusa. Więc jest zawsze coś do zrobienia z naszej strony w poszukiwaniu Bożego działania. Parę słów jeszcze na temat tej wewnętrznej stabilności. Człowiek opanowany to ktoś, kto decyduje, czym żyje w swoim wnętrzu. Człowiek nieopanowany to ktoś, o kim ciągle decydują inni i zewnętrzne okoliczności. Ktoś inny będzie decydował o tym, co czujesz, bo lubi się nad innymi znęcać i wymyśli, jak ci dowalić. Więc <clears throat> być może będzie czerpał radość z tego, że właśnie w jakiś sposób na ciebie wpłynął.
Okoliczności zmieniają się w życiu każdego z nas nieustannie. I nie jesteśmy w stanie zmienić tego, że się okoliczności zmieniają, prawda? Ciągle coś się zmienia. I ciągle mamy okoliczności, które są nam nieprzychylne, czasami okoliczności, które są nam przychylne. Co by było, gdybyśmy doszli do takiego miejsca, w którym uznalibyśmy, że przychylne okoliczności są świadectwem o tym, że Bóg jest dla nas dobry, a nieprzychylne okoliczności są świadectwem o tym, że Bóg nas porzucił. Co by wtedy było? Bylibyśmy straszliwie rozchwiani. Podczas gdy właściwym rodzajem funkcjonowania dla wierzącej osoby jest oparcie się o prawdę Bożego Słowa, która jasno mówi o tym, jaki Bóg ma do nas stosunek. Bóg cię kocha, Bóg cię lubi, Bóg ma dla ciebie wieczność, Bóg jest pełen życzliwości, Bóg jest dobrym ojcem w stosunku do ciebie, bez względu na to, jakie okoliczności, jakie sytuacje ciebie spotykają. Jeśli to wiesz, to gdy spotykają cię złe okoliczności, jesteś zabezpieczony w Nim. Gdy spotykają cię dobre okoliczności, możesz być wdzięczny Jemu z tego powodu, ale to tobą nie zachwieje. Jeśli <clears throat> na nasze myślenie, na naszą samoocenę i na ocenę Boga ma wpływ to, jakie okoliczności mają miejsce w naszym życiu, to co chwila będziemy w dole albo na jakiejś górze. Tyle, że to jest funkcjonowanie w rzeczywistości bycia nieopanowanym, czyli poddanym okolicznościom. <clears throat> Człowiek, który nauczy się opierać na prawdzie Bożego Słowa, może być niezachwiany w najbardziej trudnych okolicznościach i mogą go też nie ruszać najbardziej przychylne okoliczności. Bóg chce, abyśmy osiągnęli pewien poziom w środku. Czy to znaczy, że okoliczności nie mają znaczenia i nic nam nie mówią? Niekoniecznie. Ale o wiele łatwiej w nich będzie poruszał się człowiek, który dojdzie do punktu wewnętrznego opanowania. Wielokrotnie natrafiłem na taki obrazek. Ja myślę, że on jest bardzo wymowny <clears throat> też w kontekście o tym, do, o czym dzisiaj mówię, że statek tonie nie z powodu wody, która go otacza, ale z powodu wody, która jest wewnątrz statku, prawda?
Kiedy woda dostanie się do wnętrza statku, statek tonie. Ale kiedy statek hmm, unosi się na wodzie, to woda nie jest w stanie go zatopić. I tak samo jest z naszą żeglugą przez świat różnych okoliczności. Okoliczności będą się zmieniać, będą nam <clears throat> bardziej lub mniej przychylne, ale jeśli zdecydujemy, że one nami zawładną, że one będą nami sterować, że one będą dyktować, co czujemy, co myślimy i jak odbieramy Boga czy samych siebie, to staniemy się bardzo rozchwianymi osobami. A te opanowanie jest drogą do pokoju. Biblia mówi o tym, że owoc sprawiedliwości zasiewa się w pokoju. Kiedy ludzie myślą i decydują pod wpływem okoliczności, często podejmują decyzje, które są bardzo głupie i czasami próbują rozwiązać coś w taki sposób, że rozwiązanie jest gorsze od problemu. Czy wiecie, o czym mówię? Kiedy pod wpływem okoliczności, emocji wywołanych przez okoliczności, ludzie <clears throat> podejmują szybkie decyzje, to często później skutek tych rozwiązań jest gorszy niż sam problem, który chciało się rozwiązać. I to, czego Bóg od nas oczekuje, to to, że nauczymy się żyć w swoim wnętrzu w stanie permanentnego pokoju. W Starym Testamencie są pewne obrazy, które nie zawsze są zrozumiane przez czytelnika Biblii, który nie uczył się rozkodowywać tego, co Stary Testament przez dane obrazy mówi. Ale w Księgach Mojżeszowych mamy sporo na temat służby kapłańskiej. I wiemy, że w sensie nowotestamentowym jesteśmy rodem królewskim i kapłańskim, prawda? Biblia mówi o tym, że kapłan w czasie sprawowania swojej służby nie mógł dotykać niczego nieczystego. Ciekawe. O co w tym chodzi? Symbolem czego w przełożeniu na nasze dzisiejsze chrześcijańskie życie była ta czystość i nieczystość? To było symbolem angażowania się w rzeczy próżne, w rzeczy niewarte tego, aby się nimi zajmować. Tu nie chodzi o jakiś grzech, ale chodzi o to, że ktoś, kto jest kapłanem Boga, a my takimi jesteśmy, powinien żyć ponad światem, a nie być jak integralna część świata, ulegając jego wpływom. My w swoim wnętrzu potrzebujemy nauczyć się żyć w czystości, której Bóg od nas chce.
I owa czystość polega między innymi na tym, że nie damy prawa do tego, by cokolwiek innego niż poznanie Bożej prawdy decydowało o tym, co myślimy, jak się czujemy, o tym, kim jesteśmy w swoim wnętrzu. <clears throat> Ludzie, którzy odnieśli niezwykłe sukcesy w swojej służbie dla Boga, ludzie, którzy doświadczyli potęgi tego duchowego świata i oglądali masę uzdrowień, wskrzeszeń umarłych, zakładali niezliczone ilości kościołów i stali się takimi, powiedzmy, żywymi, no nie wszystkie są żywe, ale legendami chrześcijaństwa. To są ludzie, w których życiu bardzo często ten przełom zaczynał się od momentu, w którym oni wyrywali się z okoliczności, by nie być ich niewolnikiem. Mój Bóg jest większy niż moje doświadczenia ziemskie. Moje życie nie będzie trwało tutaj w nieskończoność, ale będzie trwało tam w nieskończoność. Jeśli coś tutaj mi nie wyjdzie, to wcale nie znaczy, że zmienia to moją pozycję przed Bogiem tam. I jeżeli zaczynamy wypracowywać w sobie taki sposób myślenia, w imię którego stajemy się wewnętrznie niezachwiani, to to pomaga nam osiągnąć też wewnętrzny pokój. To pozwala nam też żyć w radości. Ja posiadam radość wewnętrzną, głęboko ukrytą. I <clears throat> to pomoże nam w wejściu w taką rzeczywistość wiary, w której działanie w wierze będzie wydobywać na wierzch to, że naprawdę współpracujemy z Bogiem. Kiedy Jakub pisał swój list, on napisał, że nic nie osiągniemy w momencie, kiedy będziemy rozchwiani, jak fale morskie. On powiedział, że nikt z nas nie wysłucha, jeśli będzie eksponował przed Bogiem wątpliwości i swoją rozdwojoną duszę. Więc jedną z najważniejszych rzeczy, jakie potrzebujemy osiągnąć, to potrzebujemy zadać sobie pytanie, czy mój Bóg jest wart mojego zaufania do tego stopnia, aby to ustabilizowało mnie wewnętrznie i uwolniło od wpływów okoliczności. Czy mogę Mu tak bardzo ufać? Bo jeśli nie możesz Mu tak bardzo ufać, to każdy twój brak będzie cię strasznie bolał. Każda twoja porażka będzie cię straszliwie niszczyć. Każdy twój sukces może nadymać cię pychą. Jeśli nie Bóg stanie się głównym punktem twojego niesienia, jeśli Bóg nie stanie się najważniejszą osobą zapewniającą ci stabilność w środku, to świat zewnętrzny nieustannie będzie czynił cię nieopanowanym. Nieustannie będzie tobie, tobą chwiał. To jest nasz wybór. To my decydujemy, czy chcemy ustabilizować się wewnętrznie. Spojrzę z góry na wszystkie złe okoliczności, które mnie dotykają. Spojrzę też z góry na wszystkie dobre okoliczności, które mnie dotykają. I nie pozwolę, aby jedne mnie zdołowały, a drugie mnie podniosły. Bo jedynym, który mnie podnosi, jest mój Bóg, a nie to, co się dzieje dookoła. Nie wiem, czy moje przesłanie dzisiaj jest jasne, ale mam taki zamiar, by było krótkie. <laughs> I chciałbym, abyśmy spojrzeli na to w taki sposób, by zobaczyć, czy potrzebujemy coś w tej kwestii zrobić. W twoim życiu będzie na pewno o wiele mniej bólu, o wiele mniej strachu, o wiele mniej kompleksów, o wiele mniej poczucia gorszości, o wiele mniej różnych rzeczy, które nas nękają wraz z okolicznościami, jeśli zdecydujemy się na ustabilizowanie takie, jak Bóg chce, abyśmy mieli w swoim wnętrzu. Nie dał ci Bóg ducha bojaźni, ale dał ci ducha trzeźwego myślenia. Możesz być trzeźwy, możesz być opanowany, możesz być ponad wszelkimi okolicznościami. Wiecie, niedawno, już tak na zakończenie powiem, przebrnąłem znowu niechcący przez dwie wojenne książki. Jedną z nich była Kompania Braci, to książka w oparciu o którą powstał serial znany z telewizji. A drugą była książka o niezwykłym bohaterze, czyli o tym człowieku, który dostał odznaczenie Medal of Honor, pomimo że nigdy nawet nie wystrzelił ani razu. To człowiek, o którym nakręcono ten film Przełęcz Ocalonych. Przebrnąłem przez jego biograficzną książkę. I to, co mnie niesamowicie porusza w tych historiach, to to, że ludzie stający wobec niewyobrażalnego zagrożenia, w każdej minucie mogący stracić życie, wykazywali się niewyobrażalnym opanowaniem, dlatego że wiedzieli, że mają coś do zrobienia.
I wiecie, to doty- dotyczyło tylko wojny. W naszym przypadku dotyczy to wieczności. Więc jeśli ktoś chcący wypełnić swoje obowiązki w doskonały sposób w tym ziemskim świecie uznaje, że warto jest wyciszyć wszystko i się opanować, może to zrobić o własnych siłach, to czy nie tym bardziej my jako wierzący ludzie, wspierani przez wielkiego pocieszyciela, jakim jest Duch Święty, powinniśmy szybko tą lekcję odrobić, by życie tutaj w tym świecie nie zabrało nam poprzez okoliczności tego czasu, który powinniśmy przeznaczyć na wydanie doskonałego owocu. Nie daj się zmanipulować okolicznościami. Opanuj się. Przyjmij swoją stabilną postawę, jaką Bóg ci daje, a to poprowadzi cię do wielkiej owocności. Amen.